W Środę Popielcową rozpoczynamy Wielki Post. Czas, w którym chcemy głębiej przyjrzeć się samym sobie, zobaczyć własne słabości, wady, nie po to, by na nich się zatrzymać, ale po to, by pracując nad sobą, starać się je wykorzenić. Czemu to wszystko ma służyć? Przede wszystkim temu, by wzrastała w nas miłość, a tej miłości uczy nas przede wszystkim Chrystus ukrzyżowany. Dlatego nasza prowincja zakonna przygotowała pomoce, które mogą nam służyć w głębszym przeżyciu tego okresu liturgicznego i lepszym przygotowaniu do zbliżających się świąt paschalnych. Są to materiały dwojakiego rodzaju. Pierwsze to katechezy, medytacje, które poprzez odkrywanie kolejnych etapów Wielkiego Postu będą nam pomagały lepiej i głębiej zrozumieć treści, które ten okres liturgiczny przynosi, treści zarówno biblijne, jak również sięgające do skarbca duchowości Zgromadzenia Męki Jezusa Chrystusa, a zwłaszcza do przeżyć naszego założyciela z czasów jego rekolekcji w Castellazzo. Te materiały, pierwszy ukazuje się już dzisiaj, możecie je znaleźć na naszej stronie www.pasjoinfo.pl, a będą ukazywały się w każdą niedzielę Wielkiego Postu. Drugi rodzaj pomocy, materiałów, które mogą służyć nam w pogłębieniu swojej przyjaźni z Chrystusem ukrzyżowanym, to napisane przez naszego współbrata, sługę Bożego Ojca Bernarda Kryszkiewicza, Dialogi z Ukrzyżowanym. Został ten tekst napisany dość dawno, w czasie II wojny światowej, ale nie stracił nic ze swej aktualności. Jest to próba spojrzenia na mękę Chrystusa z perspektywy ucznia, który pragnie go naśladować. Chcemy, by te materiały udostępnione we wersji nagrań audio we współpracy z grupą teatralną Mam Teatr, wspaniałymi aktorami, panem Aleksandrem Mikołajczykiem i panią Marzanną Graf, przyniosły nam duchowe owoce w postaci głębszego spojrzenia na mękę Chrystusa, by w Jego ranach znaleźć zdrowie. Mam nadzieję, że te i inne materiały, które będą ukazywały się na naszej stronie internetowej i w mediach społecznościowych, staną się pomocą do tego, by ten czas Wielkiego Postu stał się dla nas naprawdę czasem duchowej odnowy, zbliżenia do Chrystusa, poznania i odkrycia wielkiej miłości, jaką objawia nam Jego męka, i przylgnięcia do Niego, nie tylko słowem i pragnieniami, ale przede wszystkim czynami wypływającymi z miłości naszej wobec braci.